Czekaj, najpierw wujo pobuja. Wujo pobuja. Mhm, mhm. Wujo pobuja. Uła. No jest mocno, no jest mocno. Dwóch niepozornych, zobaczmy w takim razie. Tylko czekajcie, wyłączmy na jeden. Hold, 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 hold. Mhm. Wujo pobuja. Vibe. Mhm. O! Yes! Yes! Kelly! <coughs> Zaraz, zaraz, zaraz. Mhm, mhm. Turn up the quality. Mhm, mhm. I, i, i.
Thanks. I'm glad you came along.
Okej, jeszcze nie. Okej. I teraz? Okej, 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 zaraz i zaraz.
I'm glad you came along.
I, i, i.
Szesnaście o weź się zapytaj Kamila Koziołka, kiedy Stereo.
Rozpięta koszula, siedzę sobie na weselu.
Siedzę sobie na weselu.
Nigdy już nie będziesz sama, wokół ludzi wielu.
I'm glad you came along.
O!
Wypij troszkę tylko, jeden wódeczki szocik.
O!
Po nim na parkiet ze mną, nie daj się więcej prosić. Chodź do wuja, wujo bo wuja, no chodź do wuja, no chodź do wuja.
Do wuja!
Chodź do wuja, wujo bo wuja, no chodź do wuja, no chodź do wuja.
Chodź do wuja! O!
Wychylmy dziś, parkiet niech płonie, gdy ja i ty pijemy sobie we dwoje. Disc jockey puszcza nam znany hit.
Okej.
Znowu lejesz, lejesz, suknię mi zalejesz. Może wuja dosyć, bo już sama mdleję. To jest mój styl i tego się trzymam. Idź do rodziny, ja będę przy drinach.
Okej.
Kolejną godzinę siedzę sam już na weselu. Rozpięta koszula odstraszyła ludzi wielu. Nie chcę mieć już kaca, więc latuję kielon. Wujo cię pobuja, mimo że masz welon.
Chodź do wuja!
Wujo pobuja,
Chodź do wuja!
no chodź do wuja.
Chodź do wuja!
Wujo pobuja, no chodź do wuja, no chodź do wuja.
Chodź do wuja dziś! Ulala!
<laughs>
Kolejną godzinę siedzę sam już na weselu.
I'm glad you came along.
No i kolejny miesiąc Ewron Love, w tym tygodniu byłam na wyjeździe i nie mogłam być, ale mam nadzieję, że dużo mnie nie ominęło ten wypisek.
Rozpięta koszula odstraszyła ludzi wielu. Nie chcę mieć już kaca, więc ląduję w niebo.
I, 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 i.
Wujo cię pobuja.
I'm glad you came along.
Mama, powie.
Chodź do wuja, wujo pobuja.
Wujo po wuja!
No chodź do wuja, no chodź do wuja. Chodź do wuja,
Chodź do wuja!
Dzień dobry wieczór.
wujo po wuja. No chodź do wuja, no chodź do wuja.
No chodź do wuja! Pagmanzo, no banger, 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 no, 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 no banger, no banger, no jest banger, jest banger. Pięknie, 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 Drake'i, Drake'i. Ładne, ładne, jak najbardziej, jak najbardziej.